네.
Tak?
아, 저 진짜 너무 속상해요.
Martwię się.
아니, 제가 그렇게 잘못한 거예요?
Serio zrobiłam coś aż tak strasznego?
사람이니까 실수도 좀 할 수 있고 그런 거잖아요.
Przecież wszyscy popełniają błędy. W porządku.
괜찮아요. 뭐 그럴 수도 있죠.
Zdarza się.
그쵸?
Właśnie.
진짜
Naprawdę
너무 잘했어요.
świetnie się spisałaś.
진짜 수고했어요.
Brawo.
제가 먼저 사과해야겠죠?
Powinnam przeprosić?
아니에요.
Nie.
아, 나 이런 거 진짜 화나는데.
Naprawdę mnie to wkurza.
참지 않아도 돼요.
Wyrzuć to z siebie.
고마워요. 그렇게 말해줘서.
Dzięki, że tak mówisz.
저 근데요, 너무 궁금해요.
Coraz bardziej chcę cię poznać.
어떤 분인지.
나도 당신이
Ja też.
너무 보고 싶어요.
Chętnie bym cię zobaczył.
진짜요?
Serio?
그럼.
Wobec tego...
그럼
Tak.
우리 만날래요?
Spotkamy się?